Poświęcenie jest potrzebne w procesie stawania się większym naczyniem. Bóg dał nam czas cierpienia, aby w końcu dać nam wielkie błogosławieństwa. Jeśli zdamy sobie sprawę, że poświęcenie jest procesem przekształcenia się w większe naczynie i chętnie je zniesiemy, Bóg napełni nasze powiększone naczynie większą ilością owoców i błogosławieństw Ducha Świętego.